Radio Kraków w Dobrej.
Proszę Państwa, teraz będzie trochę o historii Dobrej, w której dzisiaj jesteśmy. Pan profesor Andrzej Chwalba, historyk z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry, witam pana.
Witam również, dzień dobry.
Panie profesorze, co pana tutaj rzuciło do Dobrej?
No, wspaniały klimat, interesujące widoki, czysta, czysta rzeka.
No i piękna historia.
Piękna historia, dużo grzybów. Nie no, wtedy nie myślałem o historii, tylko myślałem o innych urokach. No i te uroki znalazłem tutaj, w Dobrej i od dwóch dekad jestem prawie że obywatelem Dobrej.
Prawie że. Myślę, że pan tego nie żałuje.
Bo nie mam formalnych praw.
No tak, ale to ładnie powiedziane, prawie że.
Emocjonalny, bardzo silny związek, bardzo silny.
Panie profesorze, najważniejsze daty, najważniejsze wydarzenia w historii Dobrej. Właściwie było ich tak bardzo dużo, że trudno byłoby o wszystkim powiedzieć. Zacznijmy od tych najstarszych, żeby szybciutko przejść <laughs> do bardziej współczesnych.
No tak, no, ponieważ 650-lecie, no to trzeba wspomnieć o lokacji. O lokacji wsi, lokacji parafii. To jest rok 361, czyli 3 lata przed założeniem Akademii Krakowskiej, czyli dzisiaj Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Ale przez tego samego króla.
Tego samego króla. Znaczy, lokacja Dobrej przypada na czas pierwszej wielkiej modernizacji w Europie Środkowej, w Polsce, a autorem tej modernizacji jest jedyny polski władca, który jest wielkim, tak naprawdę wielkim i ta jego wielkość nie jest kwestionowana. I znakiem wielkości jest to, że gdzieś tam, prawda, na peryferiach Sądeczyzny czy Małopolski Południowej wspierał organizację kościelną, wspierał osadnictwo, bo wraz z organizacją kościelną przybywają tutaj osadnicy, którzy przekształcają tą przestrzeń leśną, przestrzeń pasterską, później przestrzeń rolniczą. I tak to mniej więcej trwa do XVIII wieku. Jest to typowo.
Trzeba powiedzieć, że w tym czasie dużo, dużo wielkich też nazwisk, może nie aż tak wielkich jak Kazimierz Wielki, no ale jednak dużo wielkich nazwisk związanych jest z Dobrą.
To znaczy nade wszystko klucz, który tu się znajdował, czy stolica klucza, czyli zespołu wsi, należała no, rzeczywiście znakomitych rodzin magnackich Rzeczpospolitej. Nade wszystko do Lubomirskich, którzy są pierwszymi kolatorami nowego, a dzisiaj tak zwanego Starego Kościoła, który został budowany pod koniec wieku XVII. Jest to bardzo ciekawy obiekt wpisany na listę zabytków, jest na szlaku architektury, o tym zapewne będzie mowa. I po Lubomirskich Dobra przechodzi w ręce no, rodziny wielkiego formatu Małachowskich. Najbardziej znany Małachowski, no to nawet uczniowie szkoły podstawowej powinni wiedzieć, to jest Stanisław Małachowski.
A jego wielkość wiążemy z tym, że był marszałkiem Sejmu Wielkiego, Sejmu Czteroletniego, Sejmu, który przygotował wielką reformę, czyli takie drugie od czasów Kazimierza Wielkiego tchnienie modernizacyjne Polski, który przygotował Konstytucję 3 maja i nawet tutaj stoimy przed budynkiem, gdzie mamy...
Który kiedyś był dworem.
Tak, no kiedyś był dworem, gdzie właśnie mamy tutaj daty podane 791, 991, czyli 200. rocznica Konstytucji 3 maja. To jest bardzo kultywowana, bo Stanisław Małachowski był osobą odważną i mądrą i on po pierwsze doprowadził do zniesienia poddaństwa. Jeszcze przed Kościuszką, przed powstaniem kościuszkowskim ludzie otrzymali wolność. Pańszczyzna została zmniejszona. Także no, cieszył się szacunkiem, mało tego, wiedział, że ludziom potrzebna jest szkoła. Założył szkołę. No, był wielki opór miejscowej ludności, nie chcieli, wiadomo, posyłać dzieci do szkół, bo to nie te czasy. Niemniej on zapoczątkował zmiany cywilizacyjne tutaj i dlatego stąd park, stąd kult Stanisława Małachowskiego, stąd wizerunki na parafii tutaj również w Dobrej Stanisława Małachowskiego. Później się w zasadzie nic szczególnego nie dzieje.
No ale dwa piękne nazwiska są już znacznie później. Myślę tutaj o Piłsudskim i o Rydze Śmigłym.
No właśnie, bo Dobra się budzi, podobnie jak Galicja, po roku 900. Powstają pierwsze zakłady przemysłowe, tartak, kamieniołom, sklepy również obok żydowskich, chrześcijańskich, jak wtedy nazywano. Powstaje kasa, dzisiaj zwiemy ją kasą Stefczyka. Ona była jeszcze w końcu XIX wieku, więc znak, że miejscowość się budzi. Tutaj w okolicach Dobrej była szkoła przygotowująca oficerów, podoficerów późniejszych Legionów Polskich, mianowicie z komendantem Piłsudskim na czele. I niedaleko od miejsca, gdzie się znajdujemy, przy głównej drodze Kraków, Nowy Sącz, znajduje się dom, w którym mieszkał Piłsudski przez kilka tygodni w 1914 roku, kiedy miał wpływ na działania zbrojne, mianowicie tutaj walczył u boku Austriaków pierwszy pułk Legionów, w którym wtedy dowodził major, jeszcze wtedy major, późniejszy marszałek Rzeczpospolitej Edward Rydz-Śmigły. Jego pamięć też jest bardzo żywa, jest pomnik poświęcony Rydzowi Śmigłemu. Ja tylko powiem tak, że kiedyś nie wiedząc o tym, że Rydz Śmigły jest tak szanowany, kochany, że w czasach PRL-u powiedziałem, że napisałem książkę o Piłsudskim i murarze, którzy budowali mi dom, liczyli mi o połowę taniej i pracowali o połowę szybciej. Także ja z Piłsudskim mam poprzez Dobrą szczególny związek i dzięki temu jeszcze go bardziej szanuję niż szanowałem do tego momentu.
No i dlatego pan profesor znalazł się też w komitecie honorowym tego 650-lecia Dobrej. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Profesor Andrzej Chwalba, historyk z Uniwersytetu Jagiellońskiego, był moim państwa gościem.